Czy jesteście znudzeni kolejnymi grami indie, które no właściwie wyglądają jak armia klonów? Gdzie ta sławna kreatywność niezależnych twórców? Czy rynek się nasycił i nie da się wymyślić już właściwie nic nowego? Na szczęście wychodzi na to, że się da, z czego w dużej mierze powinni ucieszyć się fani taktycznych platformówek, dla których skakanie po ścianach i unikanie śmiercionośnych pułapek to nie wszystko. Ja jestem Maciek z kanału Battle Axe Inn, a dzisiaj przedstawię bardzo ciekawie zapowiadający się tytuł Aegis Defenders. Witam w gospodzie i zapraszam do oglądania. Na wstępie o tym, czym tak właściwie jest ta gra i jaką historię stara się nam przedstawić. Aegis Defenders to bardzo ciekawy miks gatunkowy, łączący platformówkę z elementami Tower Defense, a to wszystko w oprawie wizualnej nawiązującej do klasycznych szesnastobitowych tytułów. W grze pokierujemy losami dwójki protagonistów: Barta, inżyniera przypominającego krasnoluda, i jego wnuczki Clue, łowczyni, którzy wspólnie wyruszają w niebezpieczną podróż w poszukiwaniu tajemniczej broni o nazwie Aegis. Póki co gra tworzona jest z myślą o kampanii dla jednego gracza, jednak po przekroczeniu odpowiednich progów twórcy planują dodać między innymi tryb kooperacji lub dodatkowe klasy postaci w osobie mnicha lub zabójcy. Rdzeniem rozgrywki w Aegis Defenders mają być trzy podstawowe elementy. Eksploracja, ponieważ świat Elm, tak nazywa się świat, w którym rozgrywa się akcja Aegis Defenders, usiany jest masą zapomnianych ruin, tajemniczych przedmiotów oraz niebezpiecznych bestii. Rozwoju skupiającym się na levelowaniu, dostosowywaniu postaci do własnych potrzeb, tworzeniu przedmiotów, czyli craftingu oraz odblokowywaniu nowych umiejętności. No i ostatnia rzecz, obronie stacjonarnego lub ruchomego, często zmieniającego się punktu, w czym zdecydowanie pomaga nam stawianie wieżyczek i system dynamicznej zmiany prowadzonych przez nas bohaterów. Warto również przybliżyć dostępne w grze postaci. Bart jako inżynier specjalizuje się w konstruowaniu linii obrony przy pomocy różnego rodzaju wieżyczek, barier czy nawet dronów, jednak kiedy technologia zawiedzie, potrafi również mocno przywalić dzierżonym przez niego młotem. Kiedy Bart nie jest postacią aktywną, automatycznie zabiera się za naprawianie naszych umocnień. Clue natomiast to łowczyni wyspecjalizowana w posługiwaniu się różnego rodzaju bronią, od klasycznych kusz, pomocne w bezpośrednim kontakcie strzelby. Oprócz tego świetnie radzi sobie z ładunkami wybuchowymi i stawianiem zabójczych pułapek. Jej pasywną umiejętnością natomiast jest ciągłe ostrzeliwanie wrogów, co praktycznie zmienia naszą łowczynię w chodzącą wieżyczkę obronną.
Z pozoru może się wydawać, że Aegis Defenders to kolejna, nic nie wnosząca platformówka bazująca na pixelartowym stylu. Jednak po przeanalizowaniu całej koncepcji, wszystkich informacji o grze i udostępnionych przez twórców materiałów, widać, że gra będzie czymś więcej, no i co najważniejsze, będzie starała się rozruszać taki już trochę skostniały rynek tych niezależnych platformówek. Po kickstarterowej zbiórce można zauważyć, że nie tylko ja tak myślę, ponieważ na ten moment zebrano już ponad siedemdziesiąt tysięcy dolarów z sześćdziesięciu pięciu tysięcy potrzebnych do powstania gry. Przekroczenie kolejnych progów będzie owocowało na przykład wprowadzeniem trybu hordy, lokalnego koopa czy wersji na inne platformy jak P S cztery, Wii U i Xbox One. Jednak na ten moment pewne są jedynie wersje na systemy Windows oraz Mac. Planowana data premiery Aegis Defenders to grudzień dwa tysiące piętnastego roku. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takim pomyśle na grę, no i czy materiał się Wam podobał. Pamiętajcie również o wsparciu w postaci łapki, no i wyślijcie filmik poza gospodę, by inni podróżnicy mogli przekonać się, czym tak naprawdę jest Aegis Defenders. Na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się, cześć!